Cześć czołem. Nagrywamy. Nagrywamy. Wiecie co? Pewnie zobaczycie dwa filmiki na kanale, jeśli się odważę, bo nagrałam również update po angielsku. Ale jeszcze zobaczę, czy się odważę go wstawić, więc mało haftowania było, dużo chorowania było, bo wszystkich nas wziął jakiś wirus, ale wychodzimy z tego. Troszeczkę przybyło nam na dyniowym domku Marii Browko. Mało, bo mało, ale nadal się go fajnie haftuje. No, gdyby nie to, że mnie wena kompletnie opuściła parę dni temu, no ale damy radę. Jak nie w tym roku, to na następną jesień będzie gotowy. Wiecie co, teraz to przynajmniej mam wszystko gotowe. I tak wiem, o czym mam gadać, bo na tym drugim filmiku to się motałam jak... Drugi update. Jack Frost's Tree Farm od Little House Needleworks. No, haft pełen dylematów. Ola mi wczoraj pokazała swoje poduszeczki z tej drugiej serii Little House Needleworks wykończone i tak mi się podobały. I tak mi się bardzo podobają. I tak sobie potem myślałam, a może by tą serię zrobić osobno jako poduszeczki. Ale potem sobie myślę, a może tą jednak zrobić jako całość, a tamtą jako poduszeczki? Nie wiem, namotała mi w głowie. Namotała mi w głowie. No troszeczkę jest. Troszeczkę niedużo. Muszę dorobić temu pierdolonkowi poroże, bo wygląda jak łysy jakiś. Cały czas zapominam. Ale bardzo fajnie się haftuje. Bardzo przyjemnie. Kolejna rzecz. Pokazywałam wam ostatnio drewienka. No i zaczęłam oczywiście tego Mill Hilla. On taki fajny. I mam tyle. I bardzo przyjemnie się haftuje.
Troszeczkę tutaj ja sobie wypełnię, wiecie, tu przy tym drzewie i te narożniki, bo ja chcę jednak, żeby ten cały taki obszar był wypełniony. Także tu gdzieniegdzie tam sobie coś dodam. Ale ogólnie bardzo fajnie się haftuje. Siup. Kolejna rzecz, której wam nie pokazywałam, to był taki mój prototyp, że tak powiem. Trochę się zabrałam za szycie na maszynie. Wiecie, jak dostałam te torby od Natalii, to tak mi się zachciało. Tak mi się zachciało, a akurat kupowałam dla Agnieszki materiały. No i sobie też wzięłam parę kawałków materiałów i tak mi się zachciało i tak się nauczyłam trochę. Wzięłam tą maszynę, co tak stoi tylko do poduszeczek raz kiedyś. I sobie zrobiłam taki organizer z takimi różnymi kieszonkami na Mill Hilla. Jestem... No podoba mi się. Podoba mi się. A oprócz organizera jeszcze zrobiłam sobie trochę toreb projektowych. Pod jakieś tam tutoriale YouTube'owe obejrzałam na proste torby. I powiem wam, że to bardzo fajna zabawa. Szycie takich toreb. Bardzo przyjemne, bardzo szybkie. Znaczy bardzo, no nie aż takie szybkie, ale jak już się załapie do czego i się wymiary wykrojów tak ogarnie, no to jest po prostu bajera. Uwielbiam. Także teraz wszystkie moje projekty dostają torby. Kolejny hafcik, nad czym ja tu pracowałam, to samplerek. Zaczęłam samplerek z Blackbird Designs, Strawberry Fields Forever. I wiecie co, mimo to, że wzięłam nici, które mają być we wzorze, bo znalazłam je, no różnica jest masakryczna. Różnica jest po prostu wielka. No może dlatego, że moje nici są dość stare, ale no mimo to ale będzie dobrze. Będzie dobrze. Nie narzekam. Inaczej trochę wygląda, ale no to będzie miało swój wkład. Jedną chyba tylko nić zamieniłam, czerwoną, tą ciemną, bo jej akurat nie miałam. Ale mimo tego jest ok. I kolejny D-Mac Petitek, bo Ania tak do przodu ze swoim wystartowała.
Tak troszkę. Tak troszkę nieba. Ale jak zawsze Aida 18 zamieniona na Murano. I jedziemy z tym koksem, nie? A jak? Nie ma to tamto niteczki. I co jeszcze? I jeszcze zostały tylko zakupy. Zostały zakupy. Tu już widzieliście część moich zakupów, bo kupiłam Q-snapy na Ukrainie od Natalii z Mereszki. Takie fajne, z kolorowymi klipsami. Bardzo fajne są. Bardzo je lubię. Dobrze trzymają. Nie wydają się tak... Wydają się troszkę grubsze niż oryginalne Q-snapy. I mam nadzieję, że przez to te klipsy nie będą pękać. Aż tak. Tu już Wam pokazałam drewienka na Milirę. To jest dodatkowa para boczków do Q-snapa. Nie wiem, dlaczego tak zamówiłam. No ale jest. Nie będę narzekać, bo się zawsze przyda. <clears throat> I co dalej? Taka girlanda jesienna. Girlanda jesienna na drewienkach. Jeden minus, że nie ma tego sznurka. No ale coś się wymyśli. Są takie małe drewienka. Pachną jak ognisko. To wszystko pachnie. Takie palone drewienko. No jeden tu ma taki bubel brzydki. No, ale to i tak będzie zaszyte. Filc docięty do kompletu, nitki DMC, igiełki i fajnie, bo jest wzór na sagę. Można sobie zeskanować kod i pobrać wzór na sagę. Bardzo fajnie, szybkie. Myślę, że teraz już się niedługo na nie skuszę. Kolejny zestaw od Fruzeloka. Wianek świąteczny. Ten ma te perełki fajnie, tak, i te kokardki. To wszystko w zestawie. Przepiękny, przepiękny. Wieniec jesienny też. Z takim robalem ciekawym. Również druga girlanda taka z kwiatkami.
Też piękna. A ta jest, ponoć ma jakieś... Aha, ma koraliki, ma kilka koralików. I dwa koniki. Nie mogłam się oprzeć. Nie mogłam się oprzeć tym konikom. Takie dwa małe koniki. Jeszcze ich nie otwierałam. Czekają sobie. Nie chciałam wszystkiego otwierać, bo chciałam Wam pokazać najpierw. Już się nie mogłam powstrzymać, no i snapy wzięłam, ale Milhili nadal nie zorganizowałam. Bo kupiłam parę Milhili. Espresso, które mi brakowało do kolekcji. Blooms and Blossoms. Ten zestaw jest na lnie. O dziwo, na zielonym lnie. A Stitching Time, hafciarski samplerek. Ale długo na niego chorowałam. A jak zobaczyłam, że jest u Natalii. Jaka truskawa, jaka ładna. No, zejdź tu na dół. O, taka truskawa ładna. I dwa maluszki, motylek i listki klonu. Takie moje małe zakupy. No jeszcze nie, nie, nie. Jeszcze jeden zakup. Jeszcze jeden zakup, który przyszedł wczoraj. Buklet od Dimensions, którego jeszcze nigdzie nie widziałam, trafił się. Ten Mikołaj mi po prostu urzekł. No on jest boski. Jest bajerancki. Uwielbiam. No i ten mały z choineczką też niczego sobie. Czy wyszyć go na aidzie, czy wyszyć go na plastiku. Co nie? Bardzo fajny buklecik. Także o. Dużo nie było. Wena mnie trochę opuściła. Hafciarska. No bo też ciężko haftować, jak gdzieś z nosa leci i głowa boli. I kaszlesz co chwilę, ale no ale co? Już jest lepiej. Wracamy do haftowania. Nie wiem, co tu dalej zrobić. Nie wiem, czy... A wiecie co, spróbujemy. Spróbuję nagrywać tak i tak. Może coś z tego wyjdzie. No nic. Dobra. Idę haftować, bo mnie aż ręce świerzbią. Chyba trzeba któryś te drewienka wyciągnąć, bo...
No wypadałoby, nie? Wypadałoby. Tylko które? Piękny jest ten wieniec z bombkami. Ale te jesienne, malutkie też są śliczne. Dobra. To wiecie co? To chyba trzeba będzie ten. Nie? Wypadałoby. Jak się nie zacznie, to się nie skończy. A skończyć to można kiedyś. O! Dobra, nie? Fajne nitki są długie. Uwielbiam długie nitki, wiecie? Te są takie idealne. Dobra, ale to pachnie. No naprawdę, jakby ktoś ognisko gdzieś palił albo w kominku. Dobra, bierzemy się za haftowanie. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia.